Cześć, witam Was na kanale Poweriser Wrocław. Nie przyzwyczajcie się jednak do tej nazwy, ponieważ z różnych powodów najprawdopodobniej zostanie zmieniona. To, co zostanie niezmienione, to to, że nazywam się Marek Sikorski i poprowadzę dzisiaj ten odcinek. Zresztą jak każdy inny. Zapraszam. No więc teraz tak, może o czym będzie i co będzie i tak dalej i gdzie się znajdujemy. Więc znajdujemy się na terenie starego stadionu we Wrocławiu. Dostaliśmy się mniej więcej tamtą dróżką, tam trzeba wspiąć się po murze i tak dalej. I pokażę Wam dzisiaj to i owo, co znajduje się na tym stadionie. No więc zaczynamy od schodów. Zaraz możemy ujrzeć główne wejście. Póki jeszcze go nie widzimy. Co do historii stadionu, to był on stadionem wielofunkcyjnym, ponieważ istniał tu również basen i basen, no zwykłe boisko olimpijskie, chyba boisko do gry w piłkę nożną. Tutaj mamy wejście i tu jedno z głównych wejść na ten obiekt. I już znajdujemy się na samym stadionie. Stadion najprawdopodobniej został opuszczony w roku 1998, czyli dokładnie 16 lat temu. Nie jest to jednak potwierdzona informacja, gdyż niespecjalnie przygotowywałem się merytorycznie do tego odcinka. Mamy tutaj rzut na główną część stadionu. Wokół są trybuny. Przejdziemy się wokół nich. Stadion, jak mówiłem wcześniej, najprawdopodobniej został opuszczony w roku 98, jednakże mogło się to zdarzyć wcześniej. Wcześniej, powtarzam, nieistotne. Tutaj mamy dość dobrze zachowaną ścieżkę. Prawdopodobnie wykoszoną też. Nie, no nie, bez przesady, wydeptaną. Chociaż? Wykoszoną? Może. Kto wie.
Tam po tamtej stronie znajdowały się również inne obiekty, takie jak basen i prawdopodobnie boisko. Gdzieniegdzie pozostały jeszcze jakieś zwierzątko. Gdzieniegdzie pozostały jeszcze ławeczki drewniane. Jednakże z większości obiektu zostały one usunięte. Tam jest gdzieś kot. Dobra, zobaczymy go. No, ławeczki zostały usunięte i większość sprzętu również została usunięta. Niektóre lampy jednak się ostały. Mamy tu drugą część stadionu. Nie wiem, czy tu był basen, czy coś innego. Jednak ta trasa, która biegnie tam wokół, świadczy o tym, że raczej nie było tu basenu. Tam jest jedno z legalnych wejść. Jednakże ja tamtędy nie lubię wchodzić, nigdy nie wchodziłem zresztą. To by było na tyle z tej części. Tam dalej jest jeszcze jakiś tam staw. Nie jest to jednakże specjalnie istotne, a może i jest dla następnych odcinków. Jeżeli w ogóle pojawią się następne odcinki z tego, co tutaj mamy. No, w ogóle to jest taki strasznie fajny motyw, jak, no, ogółem przyroda jest ładna i tak dalej. I tam górki, lasy, bagna, to wszystko jest super fajne, ale jednak to, jak przyroda, no powiedzmy, pokonuje te opuszczone budynki, ona je potrafi znowu przeciągnąć na swoją stronę, ona, no i ona po prostu bierze to, co kiedyś należało do niej. To jest bardzo ciekawe uczucie i tak dalej. No nie wiem, jednak zobaczenie takiego zwykłego budynku, jakiegoś modernistycznego i tak dalej, to nie jest to samo, co zobaczenie takiego budynku, no post apo trochę, opuszczonego, zarośniętego. No to ma swoją magię specyficzną. Też to jest tutaj wspaniałe, że to jakby trochę nie ma zasad, nie ma ograniczeń, że tam tak naprawdę Można robić tu co się chce, graffiti i tak dalej. Jest tu bardzo duży spokój, więc można sobie trochę posiedzieć i porozkminiać coś, nie wiem, uspokoić się. Wszystko byłoby fajnie, gdyby tam te dźwigi i robotnicy, którzy tam są, nie budowali jakiegoś domu. Oni ciągle stukają od 2 tygodni, nawet dłużej stukają, ciągle, ciągle, ciągle. Tylko stuk, stuk, stuk. Stukamy. Mam wrażenie, że widziałem coś ciekawego tu na dole, w kolejnym wejściu na stadion. No, swoją drogą jest też trochę niebezpiecznie. Rzecz jasno, takie dziury nie należą do najbezpieczniejszych, ale chwila uwagi i wszystko jest grane. No, a jednak zawalone tutaj. Oberwany strop, którego nie widać. Ech. Zawaliły się tylko te, tutaj ta ścianka boczna z cegieł, ale to kogo to obchodzi, jak główna konstrukcja wytrzymała wszystko. Swoją drogą pełne jest urządzeń, chyba nie będzie widać. No, nawet jest tu słupek. Możecie mi uwierzyć na słowo. No dobra, nie będziemy szli dalej trybunami, tylko przejdziemy się trasą, jak prawdziwi sportowcy, którzy tu biegali. Mam przynajmniej taką nadzieję. Nie no, musiało tak być. Można odnieść przez chwilę wrażenie, że idzie się po ziemi, ale to jest jednak ta guma. A tak jak patrzę na kamerę, to wygląda trochę jak piach taki zasuszony, ale na żywo jednak niekoniecznie i po przyglądnięciu się niespecjalnie to wygląda na żaden piach. Też został tylko jeden budynek elektryczny z elektrycznymi urządzeniami. I tu wszystko. O, zaraz wyjdziemy w cień. Tu też był jakiś budynek był. Możliwe, że hala jakaś tam. No nie wiem, pewnie jakiś budynek organizacyjny, przebieralnie i tak dalej. No ale to też wszystko zburzyli i nic się z tego nie ostało. No, prawie nic.
Z daleka nie wygląda to nawet jak... Wiem, że się nie zawali, ale mimo wszystko, jak patrzę na ten sufit, to no, trochę można się już przestraszyć. Dobra. Nie ma tu określonych dróg, którymi można, którymi nie można. Takie jolo. Może tego nie powiedziałem. Tam był ten budynek wyburzony, o którym mówiłem, gdzie byliśmy przed chwilą. Tutaj prawdopodobnie, a raczej na pewno, możemy tu zobaczyć pozostałości po ścianie. I tutaj było to obserwatorium, z którego komentatorzy obserwowali mecze i tak dalej, które też swoją drogą zostało wyburzone, albo samo uległo zniszczeniu i ktoś po prostu je zabrał. Nie wiem. Dalej jest chyba najbardziej <coughs> przepraszam, najbardziej zarośnięta część tych trybun, po której można oczywiście przejść, chociaż ja wolę jeszcze zejść na dół i poszukać czegoś ciekawego tam na środku. Pełno gruzu tu leży, powstały górki. Ich tu kiedyś nie było, rzecz jasna. O, to było po prostu boisko płaskie, tak dalej. Na starych zdjęciach widziałem, że była tu jeszcze mini trasa, chyba rozbiegowa, albo do skoku w dal, ale aktualnie jak widać pole, pole i tam po środku ciekawa, ojoj, roślinka, trochę jak kaktus. Fu, nie w tą stronę zoom. No dobra, idziemy dalej.
To już prawie większość z tego, co znajduje się, znaczy na pierwszy rzut oka można zobaczyć na tym stadionie. Widoki i tak dalej, trasa, którą przebiegali biegacze. Dzień jest ładny, ciepły, idealny do nagrywania. Dobrze. Zobaczymy tutaj jeszcze jedno. Tak, ewidentnie tutaj jest trasa do biegania, a tu była już normalna trasa. Nie no, tu też wygląda powierzchnia na trasy do biegania, ale tu zdecydowanie powierzchnia dla niebiegających, dla zwykłych użytkowników. No, jest tu całkiem sporo tych dziur po kanalizacji, ale wpadłem na ciekawy pomysł. Przed chwilą widzieliście No, fragment filmu, który pokazywał w przyspieszonym tempie przejście po stadionie, wokół stadionu. Czemu on został urwany? A może i nie został urwany. Po prostu pod koniec, jak przechodziłem obok tego przejścia, to zauważyłem ochroniarza. On może mnie tak, może mnie nie. No w każdym razie wolałem nie mieć z nim do czynienia i pobiegłem. Więc tak. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapki, subskrybujcie mój kanał, napiszcie kilka komentarzy, fajnie by było. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Nie wiem jeszcze gdzie, może tu, może gdzieś indziej. Tu raczej temat trochę już wyczerpałem. To cześć.